Nazywam się Bogdan Kwaśniak, jestem prezesem Ludowego Zespołu Sportowego Chrząstawa. Zapraszam wszystkich sympatyków, fanów, piłkarzy byłych i obecnych nie, na festyn. Dni otwarte L Z S-u Chrząstawa, które odbędą się ósmego września dwa tysiące trzynastego roku o godzinie jedenastej w Chrząstawie na boisku będą atrakcje, będzie konkurs rzutów karnych, będzie konkurs w żonglowaniu piłki. Kto wygra, dostanie piłkę L Z S-u z podpisami byłych i obecnych zawodników Chrząstawy. Będzie konkurs z wiedzy o L Z S-ie Chrząstawa. I wtedy kto wygra, dostanie starą koszulkę L Z S-u z numerem siedem, C R siedem. No. Oprócz tego można będzie sobie nabyć szaliki, smycze oraz koszulki L Z S-u Chrząstawa. Do tańca zagra D J Metro i będzie można wygrać piłkę. Kto będzie najlepiej tańczył.